Cześć, ja jestem Najane i zapraszam Was na filmik o dzielnicach biznesowych i o dzielnicach portowych. Dowiecie się, jak działają, jakie mają budynki, gdzie je budować, po co je budować, ile ich budować, kiedy je budować i wszystko dookoła. Także zapraszam do oglądania. No i zanim zaczniemy, to chciałem powiedzieć, że ten filmik jest oparty na mojej wiedzy, na wiedzy CivFandom i dajcie znać, jakie są wasze sposoby budowania dzielnic portowych i biznesowych. Ja gram na wersji z pełnym D L C i ten poradnik jest dedykowany właśnie dla takiej wersji gry, chociaż myślę, że jeżeli wszystkich D L C nie macie, to też dużo z niego wyciągniecie. No więc dzielnica biznesowa, jak sama nazwa mówi, jest odpowiedzialna za generowanie złota. Jeżeli chodzi o technologię, kiedy zdobywamy dzielnicę biznesową, to jest ona tutaj dosyć szybko waluta. Całkiem łatwo się do niej dostać, całkiem łatwo ją zboostować i ogólnie nie powinno być problemów z jej osiągnięciem. Tutaj w walucie odblokowujemy samą dzielnicę biznesową i pierwsze ulepszenie tej dzielnicy, czyli targowisko. Dalej w epoce renesansu mamy bankowość, gdzie odblokowujemy banki, i w epoce przemysłowej ekonomię, gdzie mamy do dyspozycji ostatni upgrade, czyli giełdę. Same budynki omówimy sobie za chwilę. Jeżeli chodzi o złoto, to tutaj w lewym górnym rogu mamy to złoto dostępne. Pokazuje się nam też, ile natury zdobywamy. No i słuchajcie, to złoto jest nam absolutnie na każdym etapie gry potrzebne. Można za to złoto kupić większość budynków, jednostek, zasoby luksusowe, strategiczne, można kupić wielkie dzieła. No i często to złoto pomaga zachować produkcję na to, co jest naprawdę kluczowe i pomaga rozwinąć miasta słabsze. Na przykład tutaj patrząc na to miasto, które jest słabsze, zobaczcie, możemy tutaj kupić stocznię, możemy kupić kanalizację, możemy kupić pozłacany skarbiec i kupę innych potrzebnych rzeczy, kupca, możemy kupić jakiegoś budowniczego i tak dalej. Co tylko będziemy potrzebowali, to możemy kupić za pomocą złota i wcale nie musimy wydawać na to produkcji. Dzielnice biznesowe nie są jedynym źródłem zdobywania złota w tej grze, ale na pewno znaczna część tego złota będzie z nich pochodzić. Dzielnica biznesowa oraz wszystkie budynki w dzielnicy biznesowej oprócz złota zapewniają nam punkty wielkiego kupca. Jeżeli chodzi o to, gdzie stawiać dzielnice biznesowe, no to odpowiedź jest dosyć prosta. Przede wszystkim nad rzekami, dlatego że każda dzielnica biznesowa dostaje plus dwa za sąsiedztwo rzeki. Dodatkowo dzielnice biznesowe dostają plus dwa za sąsiedztwo portu, ale o ile nie gracie z sowami Minerwy, to zwykle nie opłaca się budować dzielnicy portowej i biznesowej w jednym mieście, ze względu na to, że nie da się uzyskać dwóch szlaków handlowych naraz z jednego miasta, ale o tym jeszcze sobie powiemy w przyszłości. Dodatkowo mamy plus jeden za sąsiedztwo z placem rządowym oraz plus jeden za każde dwie inne dzielnice, które otaczają naszą dzielnicę biznesową. Czyli jak na przykład tutaj sobie popatrzymy, dla przykładu mamy plus dwa od rzeki i plus jeden za dwie dzielnice, które tutaj sąsiadują z tą dzielnicą, czyli składa się to na plus trzy. Tutaj na przykład mamy sąsiedztwo portu i centrum miasta, czyli dwóch dzielnic oraz samego portu, czyli dodatkowe plus dwa, no i mamy plus trzy. W tym miejscu mamy na przykład plus dwa za rzekę, plus dwa za dzielnicę portową i plus jeden za dwie sąsiadujące dzielnice.
Jeżeli chodzi o to, ile dzielnic biznesowych zbudować w twoim imperium, to ja buduję je zwykle w każdym mieście. Jeżeli tutaj sobie popatrzycie, to przynajmniej dzielnica biznesowa w każdym mieście jest zaplanowana. Robię to głównie po to, żeby zyskać kolejny szlak handlowy, który jest dostępny w targowisku, które za chwilę sobie będziemy omawiać. W tej akurat grze gramy z sowami Minerwy i sowy Minerwy to takie tajne stowarzyszenie, które ulega uzyskiwanie szlaku handlowego zarówno z portu, jak i z dzielnicy handlowej, dlatego budowanie obu tych struktur naraz ma sens. W przypadku, kiedy nie gracie z sowami Minerwy, zalecam ograniczyć się albo jedynie do portu, albo jedynie do dzielnicy biznesowej. Rzadko kiedy jest opłacalne, że dzielnica biznesowa i port w jednym mieście bez sów Minerwy są uzasadnione, no chyba że macie premię rzędu plus sześć, plus siedem w obu dzielnicach, wtedy myślę, że jak najbardziej możecie to zrobić. W takiej sytuacji warto też rzucić Reinę do takiego miasta, ona podwaja premię za sąsiedztwo uzyskiwania dzielnic biznesowych i portowych w danym mieście. Można to skojarzyć na przykład z kartami do premii do sąsiedztwa dzielnic portowych czy biznesowych i wtedy zarabiać już w ogóle kupę złota w takim mieście. Następnym pytaniem jest, kiedy te dzielnice budować? No i to już zależy od waszego typu cywilizacji, którą gracie. Jeżeli na przykład lecicie mocno pod naukę, no to oczywiście te kampusy będziecie budowali w pierwszej kolejności, a na przykład gdzieś tam w drugiej, trzeciej kolejności dzielnice biznesowe. Jeżeli gracie na przykład Mali czy Portugalią, tak jak ja tutaj, no może Portugalią to bardziej najpierw porty, a potem dzielnice biznesowe, ale te dzielnice biznesowe na pewno będą miały większy priorytet. Jeżeli chodzi o taką standaryzację, to ja bym powiedział, że dzielnica biznesowa zwykle jako druga lub trzecia w danym mieście powinna być budowana, jednak to nie jest żadna reguła, po prostu takie uogólnienie. Kolejnym zastosowaniem dzielnicy biznesowej jest to, że sama daje plus pół do premii za sąsiedztwo, więc jeżeli chcemy uzyskać dużą premię za sąsiedztwo na przykład takiej dzielnicy kulturalnej, no to otaczając ją innymi dzielnicami, tak jak tutaj, ma dwie dzielnice z tej strony, dwie dzielnice z tej strony i dostaje plus cztery, no i na przykład dzielnica biznesowa składa się na ten bonus, więc możecie używać ich jako takiego boostowania innych dzielnic. Jeżeli chodzi o zdobywanie punktów wielkich kupców, to oprócz tego, że budynki w dzielnicy biznesowej i sama dzielnica biznesowa je zapewnia, to możecie również kończyć projekty inwestycja w ośrodek biznesowy i to zamienia około trzydzieści procent produkcji w złoto, a około dwadzieścia dwa procent produkcji w punkty wielkich kupców. Więc jeżeli jest jakiś wielki kupiec, którego koniecznie chcecie dostać, a macie mało punktów i przegrywacie, to możecie kilka takich inwestycji w paru miastach przeprowadzić. I jak już rozmawiamy o wielkich kupcach, no to prawdę mówiąc większość z nich jest dosyć kiepska i tych kiepskich wielkich kupców polecam po prostu rekrutować i zostawiać ich na późniejszą erę do ulepszania waszych przemysłów do korporacji. Przemysły są dostępne w trybie monopolii korporacji i są one możliwe do zbudowania w momencie, kiedy mamy co najmniej dwie kopie danego zasobu luksusowego. Korporacja natomiast jest ulepszeniem przemysłu, ale warunkiem do ulepszenia przemysłu do korporacji jest posiadanie minimalnie trzech zasobów luksusowych danego typu. I ulepszenie do korporacji daje nam następujące boosty, więc tutaj tych kiepskich, wielkich kupców polecam zachowywać właśnie na te ulepszenia przemysłów do korporacji. Jest kilka spoko kupców, na przykład tacy, którzy zwiększają nam limit naszych szlaków handlowych, na przykład takich, którzy dodają nam zasoby luksusowe jak zabawki, kosmetyki, dżinsy czy na przykład perfumy. Oraz w grze kulturowej tych dwóch wielkich kupców, którzy sprawiają, że nasze szlaki handlowe do innych cywilizacji o pięćdziesiąt punktów procentowych zwiększają swój nacisk turystyczny na tamtą cywilizację, co jest bardzo, bardzo przydatne. No i zanim zaczniemy omawiać sobie poszczególne budynki w tej dzielnicy biznesowej, to warto przypomnieć, że handlowe miasta państwa boostują wszystkie te budynki w następujący sposób. Tutaj na przykład Hunza, Maskat czy Zanzibar, każdy z nich jest handlowym miastem państwem oznaczonym na żółto. Jeden emisariusz w takim mieście państwie daje nam do każdego targowiska i latarni, czyli naszą dzielnicę portową też one boostują, plus dwa do złota. Czyli w tym przypadku moje targowisko ma dodatkowe plus sześć do złota dzięki tym miastom państwom. Próg trzech emisariuszy daje plus cztery do złota w każdym banku i stoczni, a próg sześciu emisariuszy w każdym mieście państwie daje nam plus sześć złota w każdej giełdzie czy porcie morskim. Czyli przykładowo, jak wcześniej widzieliście, mam w trzech miastach państwach emisariuszy. Targowisko daje bazowo plus dwa, z każdego z tych miast państw mam po dwa, czyli sześć, czyli sumarycznie moje targowisko daje plus osiem do złota, a normalnie dawałoby plus dwa. No i tutaj macie po prostu ukazaną siłę miast państw. I myślę, że możemy zacząć opisywać sobie budynki w tej dzielnicy biznesowej. Pierwszym z nich jest targowisko. No i tak jak wspominaliśmy, daje plus dwa do złota, plus jeden punkt wielkiego kupca na turę i oprócz tego daje nam plus jeden do maksymalnej liczby szlaków handlowych. Jeżeli w danym mieście nie ma latarni morskiej, na to trzeba zwrócić uwagę, czyli jak już mamy latarnię morską, to najczęściej nie ma sensu budowania dzielnicy biznesowej i targowiska, dlatego że nie dostaniemy tego drugiego szlaku handlowego. Wyjątkiem są tutaj sowy Minerwy. Ten budynek powinniście budować zawsze od razu po ukończeniu dzielnicy biznesowej, ponieważ ten budynek zapewnia wam dodatkowe miejsce na szlak handlowy i tak naprawdę dzielnica biznesowa bez tego targowiska ma bardzo niewiele sensu. Czasami ja sam buduję dzielnice biznesowe nawet nie po to, żeby zyskać złoto, tylko po to, żeby dostać ten szlak handlowy i wysłać go za produkcję, za pożywienie i przyspieszyć rozwój swoich miast. Kolejnym budynkiem, który można w dzielnicy biznesowej zbudować, jest bank. Bank bazowo daje nam plus pięć do złota oraz plus jeden wielkiego kupca na turę. No i jest to nic szczególnego, natomiast jeżeli gracie z sowami Minerwy, to ten bank jest zastąpiony przez pozłacany skarbiec. I pozłacany skarbiec ma takie same właściwości z tym, że daje więcej punktów wielkiego kupca o jeden, ale kiedy macie w danym mieście targowisko i latarnię, to zbudowanie pozłacanego skarbca daje wam plus jeden do maksymalnej liczby szlaków handlowych i to pozwala wam zyskać dwa szlaki handlowe z jednego miasta. No i ostatnim budynkiem w dzielnicy biznesowej jest giełda, daje plus cztery do złota i dodatkowo plus siedem, jeżeli jest zasilone, plus jeden punktów wielkiego kupca na turę.
Tak naprawdę nie robi nic szczególnego. Jeżeli chodzi o bank i giełdę, tak naprawdę te budynki możecie budować, kiedy nie macie nic innego do roboty albo kiedy macie masę handlowych miast, państw i emisariuszy w nich i, i te budynki naprawdę dają wam bardzo dużo złota, dlatego że trzeba w te dwa budynki włożyć sporo produkcji, a najczęściej w tym czasie mamy do budowania inne ważniejsze rzeczy typu dzielnice kulturowe, czy na przykład kampusy, laboratoria badawcze i tak dalej. Jeżeli chodzi o budynek giełdy i w przyszłości będziemy omawiać jeszcze port morski, to grając w trybie korporacji i monopolii i posiadając korporację na terenie danego miasta, możecie produkować w tym właśnie mieście produkt danej korporacji. Każdy z produktów tej korporacji ma swoje unikalne właściwości i może zostać przenoszony pomiędzy miastami. Czyli na przykład możemy w jednym mieście zrobić produkt korporacji, który daje nam dwa produkcji, jeden turystyki oraz trzydzieści procent do produkcji jednostek cywilnych w mieście i na przykład przenieść ten produkt do innego miasta, w którym takiej produkcji do jednostek cywilnych potrzebujemy. Jeżeli chodzi o to, który produkt korporacji jakie bonusy wam daje, to tutaj macie wypisane, czyli tutaj są typy zasobów luksusowych i ich korporacje, a tutaj jakie mają dochody. Czyli tutaj te wymienione mają plus pięćdziesiąt procent wiary w tym mieście, tutaj jest plus sześćdziesiąt procent do produkcji jednostek militarnych, to jest plus czterdzieści procent do wzrostu populacji oraz plus sześć obszarów mieszkalnych. Dalej mamy plus czterdzieści procent do kultury, pięćdziesiąt procent do złota, sześćdziesiąt procent do produkcji jednostek cywilnych, sześćdziesiąt procent produkcji do budynków oraz trzydzieści procent do nauki. No i jeżeli chodzi o dzielnicę biznesową, to tak naprawdę tyle. Chcę jeszcze wspomnieć o takim cudzie jak Big Ben i dzięki niemu dostajemy plus jedno miejsce na doktrynę ekonomiczną, co jest bardzo, bardzo przydatne. Ten cud jest dostępny w technologii ekonomii, wymaga banku, musi się znajdować w sąsiedztwie rzeki oraz w sąsiedztwie dzielnicy biznesowej, czyli tutaj te warunki nie są trudne do spełnienia, jest dosyć drogi, jeżeli chodzi o produkcję, ale ta dodatkowa doktryna ekonomiczna jest bardzo, bardzo dobra i jeżeli tylko wam się uda, to starajcie się ten cud zawsze zbudować. No i tym sposobem przechodzimy do dzielnicy portowej, która znajduje się w astronawigacji w epoce klasycznej. No i tutaj do astronawigacji jest na pewno nieco ciężej dojść, trzeba zbadać astrologię, żeglugę, które są nieco cięższe do zboostowania, więc niby technologie waluty i astronawigacji znajdują się prawie że w tym samym miejscu, ale jednak do waluty jest o wiele łatwiej dotrzeć niż do astronawigacji. No ale właśnie tutaj dostajemy dostęp do dzielnicy portowej oraz do latarni. W renesansie w produkcji masowej dostajemy dostęp do stoczni i dopiero we współczesności dostajemy elektryczność, a w elektryczności port morski, który jest ostatnim etapem budowy naszej dzielnicy portowej. No i tutaj działanie dzielnicy portowej nie jest aż tak proste jak dzielnicy biznesowej, dlatego że dzielnica ta zapewnia złoto, pożywienie, obszary mieszkalne, szlaki handlowe oraz produkcję zależnie od budynku. No i jeszcze na dodatek zapewnia punkty wielkiego admirała. Wielcy admirałowie tak naprawdę Działają bardzo podobnie do wielkich generałów, tylko że dla jednostek morskich. No i tutaj większość z tych admirałów jest kiepska, jeżeli nie brać pod uwagę zwiększania ich potencjału bojowego, ale jeżeli chodzi o ich wykorzystanie, to na pewno dobry jest na pewno ten pan, który sprawia, że wszystkie nasze jednostki mają większy zasięg widzenia oraz pozwala im wpływać na pola oceanu bez wymaganej technologii. Jest to bardzo, bardzo przydatne, szczególnie na początku gry. Mamy też tego pana, który zwiększa nasz limit szlaków handlowych oraz zapewnia darmowego kupca. No i w grze wojennej mamy takiego pana, który sprawia, że zmęczenie wojną jest o dwadzieścia pięć procent mniejsze, co jest bardzo, bardzo przydatne. Całkiem w porządku są też ci wielcy admirałowie, którzy dają nam darmową jednostkę, dlatego że ta jednostka przeważnie jest z przyszłej epoki, można nią całkiem nieźle namieszać, jeżeli dobrze się ją wykorzysta. No i jako ostatni bardzo dobry admirał jest ten pan, który buduje od razu latarnię oraz stocznię w mieście i pozwala to takiemu miastu zaraz po wzniesieniu swojej dzielnicy portowej bardzo, bardzo szybko się rozwinąć. Jeżeli chodzi o to, gdzie kłaść dzielnicę portową, no to przede wszystkim w centrum miasta, dlatego że taka dzielnica portowa od centrum miasta dostaje plus dwa do złota na turę. Oprócz tego od każdego zasobu morskiego, który z nią sąsiaduje, dostaje plus jeden, dostaje plus jeden za sąsiedztwo z placem rządowym oraz plus jeden za każde dwie inne sąsiadujące dzielnice. No i patrząc na przykłady, tutaj mamy plus cztery, czyli plus dwa z centrum miasta oraz plus dwa z dwóch zasobów. Tutaj mamy plus pięć, plus dwa z centrum miasta, plus dwa z dwóch zasobów i plus jeden z dwóch sąsiadujących dzielnic, czyli centrum miasta i biznesowa. Tutaj mamy plus sześć, plus dwa z centrum miasta i plus cztery z czterech sąsiadujących zasobów. No mam nadzieję, że wiecie, na czym to polega. I tutaj chcę podkreślić jeszcze jedną bardzo ważną różnicę, dlatego że w odróżnieniu od dzielnic biznesowych, dzielnice portowe budujemy jedynie na mapach z większą ilością wody. Na przykład w grze na Pangei budowanie dzielnic portowych mało kiedy się sprawdza i przeważnie nie ma sensu. Ale na przykład na archipelagu tak naprawdę ja dzielnicę portową buduję w zasadzie w każdym mieście. No i niewątpliwym plusem dzielnic portowych jest to, że ulepszają one wszystkie pola z płytką wodą naokoło danego miasta, no czego niestety nie robią dzielnice biznesowe. W takich miastach jak Beja z dużą ilością wody naokoło, tak naprawdę dzielnica portowa jest podstawą funkcjonowania tego miasta. Jeżeli chodzi o to, kiedy budować te dzielnice portowe, no to ja zwykle zakładam je wtedy, kiedy dane miasto ma dostęp do sześciu ośmiu heksów z płytką wodą lub więcej. Tam na tych polach z płytką wodą znajdują się jakieś zasoby dodatkowe, jakieś luksusowe. To wtedy właśnie warto zbudować port, ponieważ znacznie wzmacnia on te pola i pozwala miastu na nich pracować. Tak jak mówiłem wcześniej, handlowe miasta państwa wzmacniają nam latarnie, stocznie, oraz port morski. No i pierwszym budynkiem w tej dzielnicy portowej jest latarnia morska, która sama z siebie daje tylko plus jeden do żywności i złota, ale daje plus jeden do żywności wszystkim polom wybrzeża, czyli jak ja to mówię, polom z płytką wodą. Ważną rzeczą jest to, że ten budynek zapewnia dodatkowo dwa obszary mieszkalne i to bardzo mocno pomaga w miastach bez dostępu do świeżej wody i, z-, i gdy zakładacie takie właśnie miasto bez dostępu do świeżej wody na wybrzeżu, to prawie że zawsze starajcie się umieścić tam dzielnicę portową z latarnią. Oprócz tego zapewnia plus jeden punkt Wielkiego Admirała, a co najważniejsze gwarantuje dostęp do kolejnego szlaku handlowego, pod warunkiem, że nie znajduje się tam już targowisko. No i latarnia tutaj jest absolutnie podstawowym budynkiem dzielnicy portowej i podobnie jak targowisko, zaraz po ukończeniu tej dzielnicy powinna zostać zbudowana albo kupiona. No i jeżeli na przykład popatrzycie sobie na taki Maskat, który swojej dzielnicy portowej nie zbudował, to jego pola wodne są beznadziejne. Tutaj w tym mieście widać, że te pola już mają o jeden pożywienia więcej, czyli tutaj jest zbudowana latarnia morska i wzmacnia nam te pola. Kolejnym budynkiem w dzielnicy portowej jest stocznia, która gwarantuje produkcję równą premii za sąsiedztwo dzielnicy portowej, czyli warto wtedy pamiętać, jeżeli się ma dużo portów, o karcie na podwojenie bonusu dzielnic portowych, tak jak ja tutaj zrobiłem. Czyli przykładowo, jeżeli ta dzielnica jest plus sześć, to jest zdublowane do plus dwunastu, to taka stocznia daje nam plus dwanaście produkcji. Tutaj można zobaczyć plus dwanaście do produkcji w tej stoczni, gdybym ją tutaj kupił. I można naprawdę bardzo, bardzo dużo produkcji zyskać. No i oprócz tego, że sama z siebie daje produkcję jako budynek, to dodaje jeszcze plus jeden do produkcji na wszystkich polach z płytką wodą, na których nie ma żadnego ulepszenia. Jeżeli bonus waszych stoczni połączycie ze statusem suzerena w mieście państwie Auckland, które dodatkowo dodaje plus jeden do produkcji do wszystkich pól z płytkimi wodami w naszym mieście, to kiedy połączycie ten bonus Auckland ze stocznią, to wasze pola morskie mogą wyglądać w ten sposób. Nic tu nie trzeba było ulepszać, wystarczyło tylko zbudować stocznię i być suzerenem w Auckland. A jeżeli chodzi o priorytet budowania tej stoczni w waszych miastach, to na pewno jest on bardzo wysoki w miastach, które mają problem z produkcją i które mają bardzo dobry port, na przykład plus cztery i więcej i do tego najlepiej zdublowany kartą gospodarczą. W takim mieście ze słabą produkcją i z bardzo dobrym portem najlepiej ten budynek kupić za złoto, on kosztuje około tysiaka, więc tak naprawdę nie jest to drogo, co jest bardzo dobrą kwotą za ilość produkcji, którą można otrzymać z tego budynku przy prawidłowym zbudowaniu portu. No i ostatnim budynkiem, który mamy dostępny w dzielnicy portowej, jest port. Dostajemy go pod sam koniec gry i w zasadzie rzadko kiedy mamy szansę i w ogóle cel, żeby go budować.
Tak naprawdę zapewnia on bardzo niewiele, bo tylko dwa pożywienia, dwa złota, jeden punkt wielkiego admirała i dodatkowy jeden obszar mieszkalny, co nie jest jakoś bardzo dużo. No i daje plus dwa do złota na wszystkich polach z płytką wodą w danym mieście. Jako że pod sam koniec gry zazwyczaj mamy już dosyć sporo złota, to dodatkowe paręnaście złota na turę tak naprawdę nie zrobi nam dużej różnicy, a trzeba sporo czasu poświęcić budując ten budynek. No i ja tak naprawdę buduję port naprawdę kiedy mam albo bardzo mało złota i, i potrzebuję go skrajnie, albo kiedy totalnie nie mam już co robić z produkcją. Jeżeli dane miasto ma naprawdę bardzo dużo pól z płytką wodą, to wtedy faktycznie można taki port zbudować. Na przykład mówię o tym mieście, które kiedy rozwinie się do większej ilości obywateli, no to zobaczcie, na ilu polach z wodą może pracować. Jeżeli każde to pole będzie miało jeszcze plus dwa do złota, no to spokojnie z czterdzieści albo pięćdziesiąt złota na turę można tutaj zarobić w takim mieście. Tak jak mówiłem wcześniej, przy produktach korporacji, tutaj w porcie również są trzy miejsca na te produkty korporacji. Jeżeli bardzo zależałoby Wam na jakimś wielkim admirale i koniecznie chcielibyście go dostać, to tutaj w mieście z wybudowaną dzielnicą portową możecie przeprowadzać projekt transportu portowego, co zapewni Wam złoto równe piętnastu procent tej produkcji, no i oczywiście punkty wielkiego admirała. No i teraz jeżeli chodzi o cuda związane z dzielnicą portową, to na pewno jest trochę więcej propozycji ciekawych niż tych związanych z dzielnicą biznesową, no i na pierwszym planie jest mauzoleum. Ten cud dodaje nam jeden do nauki, jeden do kultury i jeden do wiary na wszystkich polach z płytką wodą tego miasta. No i zobaczcie, jak dużo tych trzech zasobów można urwać w takim mieście, które ma naprawdę dostęp do dużej ilości tych pól. Innymi cudami, które są warte wspomnienia, jest na przykład Kolos. Może nie jest to jakiś fantastyczny cud, ale plus jeden do szlaków handlowych zawsze się przyda. Statua Wolności, która w zwycięstwie dyplomatycznym jest absolutnie podstawowa. No i również musi się ona znajdować w sąsiedztwie dzielnicy portowej, czy na przykład w grze kulturowej Opera w Sydney. No i dobrze, moi drodzy, myślę, że to będzie tyle w tym poradniku. Mam nadzieję, że czegoś się nauczyliście i że te wszystkie wskazówki były przydatne. Dajcie znać w komentarzach, czy wam się podobało, dajcie łapę w górę pod filmem, dajcie suba na kanale, wbijajcie do mnie na Discord, gdybyście mieli jakieś pytania. Wszystkie linki, które są potrzebne tutaj, są w opisie. Zapraszam do innych filmów. No i pa pa!